Pani Magda, która przyjechała do nas specjalnie ze Stanów. Pani Magdo, jak się zaczęła ta historia? Jak Pani się o nas dowiedziała? Jak Pani trafiła?
Dowiedziałam się przez mojego serdecznego kolegę Chris, Chrisa, ja na niego mówię, Krzysztofa Gojdzia. A akurat był po implantach, po zabiegu. W warszawskiej restauracji żeśmy się spotkali, był spuchnięty jak mały chomik. I ja się pytam właśnie, czy on może zarekomendować jakąś klinikę, a myślałam, że powie coś w Warszawie. Okazało się, że jednak we Wrocławiu, bliżej, bo jestem z Opola. I poprosiłam o to, czy by mógł w moim imieniu zrobić mi konsultację, wizytę, taką datę. I na drugi tydzień już byłam tutaj. To było przed tym spektakularnym remontem. A teraz piękne wnętrza, w ogóle nie ma poczucia, że się jest w klinice, gdzie dentysta kojarzy się z bólem. Tutaj nie ma takiego, tu się człowiek mógł gdzieś w jakimś cigar club na Manhattanie. <laughs> Jest rewelacyjnie, pięknie, bardzo wesoło.
Z jakim problemem Pani do nas trafiła?
Z takim problemem, że byłam świeżo po udarze. I to mi bardzo otworzyło oczy, bo miałam niedokrwienny udar mózgu, który spowodował, że um, krew nie dochodziła do mózgu, nie, nie spowodowany wysokim ciśnieniem, tylko spowodowany właśnie niskim bardzo ciśnieniem. Wylądowałam w szpitalu w ostatnim momencie, miałam utratę mowy, utratę ruchu ciała, a wszystko dzięki Bogu było tak szybko, um, dzięki służbom medycznym, że wróciło mi to po jakimś czasie wszystko i stwierdziłam, że już na nic nie oszczędzam, na nic nie zbieram, robię wszystko to, co chcę po kolei, bo wiedziałam, jak to jest stracić panowanie, chcę coś mówić, policjanci nie mogli się ze mną skon- skontaktować po prostu. Ja mówiłam coś innego, mi się wydawało, że ja mówię coś innego. Nie miałam kontroli nad swoim ciałem. I stwierdziłam, że muszę sobie zrobić to, co chcę zawsze sobie zrobić, co chciałam sobie zrobić. Um, no i zęby. Ten gummy smile mnie przeraża, a byłam strasznie przestraszona dentystami. Przez, tak, przez szkoły, a, chociaż zawsze mama brała nas prywatnie do dentysty.
Naprawdę?
Byłam bardzo zawsze przestraszona, bo jednak jakby nie było w tych szkołach, to podejście to było um, barbarzyństwo. To, co dzieci trzymali na tych fotelach i robili zęby, czy chcieli. Jednak zobaczyłam sobie zdjęcia na stronie internetowej przed i po, rewelacyjne rezultaty. I zostałam skierowana do doktora Wojtka. I on się już zajął tą całą metamorfozą. I sprostał naprawdę, nawet ponad oczekiwaniom.
Pani Magda, ale czy to jest prawda, że Pani zaczęła od lekarzy na Manhattanie?
Tak. I dzięki Bogu tam nie wylądowałam, bo od, mieszkam prawie osiemnaście lat w Stanach i zawsze jak byłam w Polsce, zawsze tu do, do dentysty. Um, I jak już zaczęłam tutaj z Unident Union i zobaczyłam tą różnicę, bo miałam, miałam problem, gdzie musiałam skorzystać z dentysty tam, no to tak bym się cofnęła do średniowiecza. Tam jednak ta Ameryka, którą widzą tutaj ludzie w Polsce <laughs> w telewizji, a nie byli, no to jest zupełnie coś innego.
Nie wiem, czy bym znalazła taką klinikę, jak we Wrocławiu tutaj jest. W Los Angeles może bym znalazła. Może w Miami, tak, Krzysiek ma, Krzysztof Gojdź. Na takim właśnie wysokim poziomie, wysokie standardy, najlepsze materiały i profesjonalna obsługa pacjenta. Może bym znalazła, ale to bym mogła tu na tych pięciu palcach policzyć gdzie i kto. A tak to nie wiem, nie wiem. Jeżeli w Ameryce może dentysta operować, robić tam i tak operację brzucha, a ten, co robi operację brzucha, może borować zęby, no to nie wiemy, do kogo chodzimy tak naprawdę. I trzeba tam być i żyć i wiedzieć, i żeby docenić polskich tutaj lekarzy, artystów tak naprawdę, bo tutaj artyści pracują, bo to nie jest tak zrobić makeover, smile makeover komuś i wiedzieć, jak to zrobić, żeby ktoś nie wyglądał um, jak przysłowiowy koń, tak jak w Ameryce mają te zęby w ogóle.
Specjalistów.
Nie ma żadnej przeźroczystości, nie ma żadnego kształtu, wszystko jest na płasko, tak wciśnięta guma Orbit. I ja się tego bałam, że będę miała sedes, tak, doktor Wojtek mówi sedes <laughs> w buzi. I właśnie o tego się bałam, ale jak im więcej tych zdjęć właśnie bardzo, bardzo e, pięknie pokazujecie przed i po, i w ogóle fakt, że teraz mogę porozmawiać tutaj i wypowiedzieć się na ten temat, to właśnie robi robotę, bo ludzie jednak widzą i to już sam fakt, że mi Krzysztof pokazał właśnie te zdjęcia przed i po, stronę internetową i w ogóle, to już, to już bez zastanowienia, to już bez zastanowienia i, i najlepsza chyba decyzja, jaką mogłam podjąć i to już z Wami będę do końca. To już taki związek jest long term.
Trzymamy za słowo.
<laughs> Tak!